Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Czarek i zapraszam Was dzisiaj na recenzję drewnianych słuchawek firmy Meze. Tak, dobrze usłyszeliście, drewnianych. Też z początku zdziwiłem się, gdy dostałem propozycję ich zrecenzowania i to właśnie ciekawość sprawiła, że nie mogłem odmówić takiej okazji. Ostatnimi czasy drewno jest w natarciu w wielu gadżetach technologicznych, jednak najczęściej są to imitacje w postaci różnych naklejek i tym podobnych. W przypadku Meze jest inaczej. Słuchawki meze 11 Deco zbudowane są z ręcznie wykonanego, naturalnego drewna i mieszczą w sobie 8 mm neodymowe głośniki. Dzięki temu połączeniu dźwięk przez nie wytwarzany jest bardzo wyraźny, a zarazem ciepły i naturalny. 11 Deco wyposażone są również w mikrofon, którego jakość nie odstaje od tego w AirPodsach czy innych podobnych słuchawkach. Co trzeba zaznaczyć, pilot został pozbawiony możliwości regulacji głośności i pozwala tylko na pauzowanie i wznawianie odtwarzanych utworów. W pudełku producent dołączył także trzy rodzaje miękkich silikonowych końcówek, co sprawia, że każdy znajdzie optymalny dla siebie rozmiar. Tam też jest etui, do którego możemy schować nasze słuchawki na czas transportu oraz karabinczyk, który umożliwia przyczepienie słuchawek na przykład do spodni. Jedna rzecz, która niestety daje o sobie we znaki tuż po rozpakowaniu, to wyjątkowo nieprzyjemny zapach słuchawek i pudełka, który jednak po pewnym czasie ustępuje. Wszystko to istotne, ale chyba najważniejsze, a zarazem najbardziej subiektywne w każdej recenzji słuchawek jest to, jak brzmią. Zatem co można powiedzieć o jakości dźwięku meze 11 Deco? Z pewnością jest to dźwięk inny niż w przeciętnych słuchawkach zrobionych z plastiku lub podobnych materiałów. Słuchając czegoś na nich, ma się wrażenie przebywania w zamkniętym pomieszczeniu i choć dźwięk otoczenia jest słyszalny, to jednak wydaje się, że wszystko wokół znajduje się za ścianą, co pozwala w pełni skupić uwagę na dźwiękach wydobywających się ze słuchawek. Jakość wykonania jest na wysokim poziomie, jak na sprzęt z tej półki cenowej przystało, co chyba zresztą widać na tych ujęciach.
Ile więc przyjdzie nam zapłacić za drewniane słuchawki meze 11 Deco? Kupując bezpośrednio od producenta 69 euro, co w przeliczeniu na złotówki daje około 280 zł. Ale na szczęście dla widzów Apple Reviews PL meze przygotowało specjalny rabat 20%, który możecie uzyskać wpisując przy zakupie kod AppleReviews20, do czego Was bardzo serdecznie zachęcam. Ok, to już wszystko dzisiaj. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, nie zapomnijcie zostawić łapki w górze oraz zasubskrybować ten kanał po więcej tego typu materiałów. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do komentarzy, na które w miarę możliwości będę odpowiadał. Trzymajcie się, cześć!